Najbardziej opłacalny zestaw komputerowy do kwoty trzy i pół tysiąca złotych? Dawaj, jedziemy. Za około pięćset złotych nie ma lepszego zawodnika od Intel Core i pięć czternaście tysięcy czterysta F. dziesięć rdzeni, szesnaście wątków, boost aż do cztery przecinek siedem gigaherca. To musi dawać dobrego kopa w grach. Połączymy go z R T X-em pięćdziesiąt sześćdziesiąt, bo ma D L S S-a oraz Frame Generator, więc jeśli zabraknie pary w czystym rasterze, to się dopali klatki magią A I. Jeśli nie macie problemu z tym, że będziecie się gnieść na małym dysku S S D, mniejszej ilości RAMu, a przy okazji, że procek może się trochę przegrzewać, to w cenie trzy i pół tysiąca złotych da się też upchać R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, ale uprzedzam, ten kompromis jest możliwy tylko i wyłącznie tnąc na pozostałych częściach. A dalej to już prosto. trzydzieści dwa giga RAMu, żeby był zapas, dwa terabajty na gry i aplikacje, bo G T A sześć ma ważyć około trzysta giga. Wrzucimy to wszystko na budżetową, ale wystarczającą płytę główną od Gigabyte'a, schłodzimy cichym i wydajnym chłodzeniem od Silver Monkey, a całość trafi do przewiewnej i kompaktowej obudowy, również od S M X, model Kofer. Zasilacz weźmiemy z promocji, mocy dużo, będzie jak znalazł. Jeśli chcielibyście zaoszczędzić dwieście trzysta złotych, to można oczywiście wziąć mniej ramu, mniejszy dysk, czy odpuścić sobie chłodzenie, ale nie polecam, no chyba że tylko po to, aby podmienić R T X-a na R X-a dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T w wersji szesnaście giga. I wtedy to ma jak najbardziej sens. A jeśli szukasz komputera w innej kwocie, to kliknij koniecznie tutaj, tam są zestawy od dwóch do dwunastu i pół tysiąca złotych.